Dzień dobry.
A co to?
A co to było?
A co to było?
A co to było?
<laughs> Kochani, witamy na kolejnym odcineczku.
Tak, witamy słoneczka z miksikiem.
Z miksikiem pomiędzy paczką Paradiso.
Paradiso.
Co tutaj dzisiaj? Co tutaj dzisiaj?
My przede wszystkim jesteśmy ciekawi, co w tej paczce, no ale to jutro.
Na razie idzie nieźle.
Idzie dobrze.
Czy to będzie wyjątkowa paczka? No śledźcie, śledźcie nasze poszukiwania super zdrapki.
Oby, oby, oby.
Kochani.
No i co my tu mamy? Ekstra linię Zodiaka, I Love Big Cash, super linię i Playbook. Z 14.
To chyba ja go wylosowałem.
Tak.
Było wyciągnięte z wachlarza.
Wyciągnąłeś. Wyciągnąłeś. Na razie mamy super linię z jedyneczką. Z jedyneczką.
No dobra,
No to lecimy.
może będzie pięknie.
Mamy motyl, mamy krab.
I sprawdzamy.
Krabik już. Motylek już. Tu jest.
Oj, coś się tak zdrapka.
No właśnie tak jakoś.
Znaczy nie, ona dobrze wygląda, tylko w sensie, że tak się ci przycinała jakby <laughs> jeżdżąc.
No bo tak ją chyba przesuwałam, wiesz?
No, no, no.
No dobrze. To płynnie się postaram, ale nie obiecuję. <laughs> Łódź, rower. Łódź i rower.
Czy będzie?
Ja nie widzę.
Pusty przelot.
Nie ma. Leżak, słoń. O to będzie, bo tu już mamy leżaka, słonia i kolejny. Tu mamy słoń, leżak. No i gdzie dalej coś? Tu.
Fajnie.
Dobrze.
Trochę było drapania.
Księżyc i kości.
Księżyc był.
Księżyc. Jakoś tak mi zobacz.
Ale czemu tak?
O. No bo tak jakoś mi się hamuje.
Co ci się hamuje?
Nie wiem.
Zaciągnęłaś ręcznego?
Jakoś tak chyba. Korona i rolki. Widzisz? <laughs>
Co to ma być?
Oj tam, oj tam. Korona, rolki. Wszystko.
Chyba siostra do ciebie dzwoniła.
Naprawdę? To trudno.
Chyba tak.
Parasol, słoneczko. Oddzwonię może. Parasol i słoneczko.
Tu.
Ładnie, ładnie.
I co dalej? Moneta i serduszko.
Jest moneta.
Jest.
Ale serduszka zabrakło. Tylko jedna moneta.
No i
Co dalej?
tęcza popcorn.
Tęcza była, popcorn?
Tęcza jest.
Był.
Tu. Popcorn. Tęcza. Tu i tu.
Super. 6 do końca.
6. Kwiatek i diament. Kwiatek jest.
Tylko jeden.
No jedyneczko, no jedyneczko. Laczki, gwiazdka. Tu mamy.
Dublet.
Tu. Tu.
I kochani, czyżby ostatnie dwa coś dały?
Czapka wiatrak.
Sprawdzamy. Czapki.
Czapki są.
Ale linie poblokowane.
No niestety.
Tym razem jedynka.
TB.
TB.
Nie ma.
<laughs> To co? Taką szybszą?
Nie, daj mi zodiaka.
Co ty gadasz?
No.
Chcesz taką od góry do dołu?
24 numerek. Szukamy od góry do dołu.
Zieloniutka.
Gwiazdek i
I księżyca. A zaczynamy krabem.
tak. Statkiem.
Żółw.
Żółw. Teleskop.
Teleskop. Portyk.
Portyk. Lecimy.
UFO lecimy?
UFO. Jednorożec, delfin, parasol, chmura, sputnik, kotwica.
O, tu planeta.
Właśnie, w kosmicznym 7 szukamy.
Szkoda, że nie w kosmicznym.
Syrena, miś, flaming, naczynie, konik.
Dwa ostatnie. Konik i ziemia.
Nie ma, nie szukam.
Nie będzie, nie będzie.
Kontrolnych.
No to co?
Ekstra.
Okej, niech to będzie ekstra linia.
Ekstra z numerkiem 13.
13. 13 numerek.
I mamy tu okulary i łódź. Zobacz jakoś. Czym ty myłeś to?
Ja tego właśnie nie myłem. A ty nie masz mokrej rączki?
Nie właśnie.
<laughs> Czym ty myłaś ręce? <laughs> Ja nie wiem, co ty...
Ja nie wiem.
Miśka!
No, tak mi, tak, o, zobacz.
Jak ty to przesuwasz? <laughs>
Okulary, o.
O.
I łódź.
Czy wy to widzicie, jak Miśka to przesuwa?
No, tak mi się przesuwa.
Balony, motyl. No dobrze. Baloniki. No tak mi idzie.
Miśka, ty sobie jaja jakieś robisz ze mnie teraz chyba. Co ty tu?
O! A nie, to leżak.
Co? Miśka.
Balony. I łódź.
No więcej chyba nie ma.
I nie ma. Kolejne dwa. Krabik i wiatraczek. Tu mamy krabika.
Jest kolejny.
Tu. Tu nie ma.
I na dole brak.
Nie ma. Kolejne dwa symbole to moneta, księżyc.
Tu się księżyc pokazał.
Właśnie, wszystko do kosmicznego.
Ale i do zodiaka.
Moneta.
Moneta, księżyc. Tu chociaż trafiony, skreślony. I to jedna sztuka.
I nie ma.
Zobaczymy, czy w tym, gdzie księżyc był, będzie linia.
Dzwonek i o, arbuza mamy.
No.
Dzwonek, arbuz.
Mamy. Szukamy.
Dzwonek, arbuz.
Ja tą miśkę zaraz po odcinku uduszę. Jak jutro będę sam, to już wiecie dlaczego.
Cicho, dzwonek, arbuz. Co ty beze mnie zrobisz?
Dzwony.
Dobra. Mamy parasol i sakwa.
Parasolka była, sakwa będzie.
No to dobrze. Tu, tu
I jeszcze jedna na dole.
i tu.
Mamy to.
Kolejne dwa. Słoneczko, biedronka.
Będą obydwa symbole.
Słoneczko jest już tu. Tu mamy słoneczka.
Jest biedroneczka.
Biedroneczka. Tu nie ma. I tu jest tak. Słonko. Słonko, biedronka.
Fajny, fajny dublet.
Dobra.
<clears throat>
Podkowa, rower.
Były podkowy.
Są.
A rower też się znajdzie.
Podkowa. Podkowa. Tu. I?
I rower na czerwonym.
O, tu.
O, fajnie, fajnie.
No i wszystko. Dobra.
Fajnie, fajnie.
Kwiatek, ptak. Kwiatek, ptak. Kwiatek tu.
Co to dzisiaj tak lata ta zdrapka?
Może coś ma. I? I wszystko.
Wszystko.
Kolejne dwa.
Rolki cytryna. Roleczki i cytrynka. Rolki.
Chyba były, czy mi się zdaje. Na samym dole.
Tu.
Ale cytryna w zielonym pominięta, już tu widzę.
O, no to już drapiemy.
Ciach. Cytryna. I teraz chyba będzie.
Kości serduszko. Kości są już tu. Rolki, proszę bardzo.
O proszę, o, o, o. Serce, serce.
Serce, serce. Kości.
I serduszko.
Tu.
Oj, te wiatraki, leżaki to by tutaj dały.
Tu. Tu mamy kości. Tu i tu.
Dobra.
Cztery ostatnie. Czapka lody. Czapeczkę mamy już tu. Lody. Czapka. Czapeczka. Zobacz.
Odkrywa się, odkrywa.
Tu, tu, tu.
Jeszcze ma szansę.
I czapka.
Czapka na dole.
Wszystko.
No sprawdzamy, co na końcu w
Dwa ostatnie.
tej zdrapce.
Klucz gwiazda.
Chyba bez szału.
Kluczki i gwiazdeczka.
Ulala, misiaki, tutaj nic.
Czy ja dzisiaj coś wydrapię?
Ja nie wiem, zostały ci dwie zdrapki.
No właśnie.
Zobaczcie, co my tu dzisiaj mamy.
I love big. Zobacz, chyba troszeczkę, co?
Zmniejsz. O tak.
O, z numerkiem szóstym.
Tu poszukamy napisu cash i monetek, oprócz naszych wygrywających.
Tak. A szukamy 55, 23, 51, 11 i 35. Piękne.
Piękne.
Teraz tu trafić. O, trafiłam. 12, 33, 22, 14
Razy dwa.
razy 2.
Haha, monetki. Coś tu, Miśka, wyciągniesz na tym odcinku.
36, 38.
Długo nas trzymałaś w niepewności. Wow, cash.
O!
Pięknie.
42 i 46.
To już druga wygrana. Blisko.
56, 28, 25, 37 i 31.
Ostatni rządek. Dorzucisz coś?
Oby. 3, 2, nie ma.
Lustro.
49, 34 blisko. 57.
I 18. No to mamy, zobaczcie, w jednej zdrapce obydwa symbole.
No dobra.
Są i monety, i napis. Dyszka. O, Kochani, lecę, lecę i rzucamy! Ale się rozbiegły. Piątka!
Ojej.
Piękna zdrapunia. No piękny taki przerywnik między tym Paradiso.
Prawda?
Pomponiki rzucone.
Rzucone.
Ale fajnie, ale fajnie.
Ale.
Kurczaki poleciały nam w te brudki aż.
No, ja też od razu czyściłam.
Ja już od razu czyszczę. O cie panie, ale pięknie. No dwa symbole dały pompony, 5 dych. No.
Zobaczcie, jaka piękna zdrapka.
Jedna z lepszych wyciągnięta z paczuni i to nam podawali.
Tak, YY.
I zobaczcie, YY, super zdrapka, super, super.
5 dyszek. No ładnie.
No to już, poproszę do mnie, do mnie, do mnie.
O, proszę, proszę, proszę.
Ale teraz, czyżby kolejny?
La creme de la creme.
Sprawdzamy.
14.
Fajnie, fajnie.
Dobrze. No to co?
Lecimy. Dawno playbook wygrany nie był, więc może dzisiaj.
Czas najwyższy.
<laughs>
Czas najwyższy. A szukamy 17, 29, 32 i 28.
No piękne.
I jeszcze siódemeczka.
A mamy.
31, 22,
Blisko.
27, 1 i 34. Drugi rządek.
Tak jak numer zdrapki.
14, 23, 12, 15.
I 25.
Nie ma.
Playbook. Trzymamy kciuki za ciebie.
Tak. Siódemka, rubinek. No.
Szukamy w rubinowej.
Poprosimy, poprosimy.
Mamy portfel.
Perła. Pierścionek. Kufer.
Złoto.
Złoto. Lustro. Worek. Moneta.
Będzie wygrana.
Pięknie!
No Miśka.
Ale super!
To tym znakiem będziesz miał odcinek na plusie już.
Tak.
<laughs> Miśka tańcuje na krześle.
<laughs>
W końcu i to ja go wyciągnąłem. Jest!
O, druga wygrana.
Mamy 3 siódemeczki. Super, super.
No. Dawno nie był playbook wygrany.
Dawno. Cieszy tym bardziej, kochani. Cieszy, bo będzie na kolejne odcinki, wiadomo.
No.
Czy jeszcze tutaj się pokażą 3 siódemki w jednym rzędzie? Gra czwarta nie dała trzech.
Zobaczymy.
W piątej dwie sztuki.
Dalej.
Gra szósta na tej stronie ma tylko jedną.
No, pojedynczo.
A w siódmej mamy!
Jest! Trzecia wygrana!
Trzecia wygrana.
No dobra, no to teraz tak, tu zaznaczymy sobie i tu sobie zaznaczymy.
Superancko. Pięknie zaznaczone. Jedziemy do ametystowej siódemki. Szukamy dwóch identycznych.
Na razie nie ma.
Nie ma.
W pierwszym rządku nic.
No nie ma.
Co na środku? Co na środku?
Nie ma. Złoto portfel. Nie ma.
Portfel worek. A na dole lustro kufer, korona zegarek.
I worek moneta.
Okej, okej.
No dobra, 3 wygrane do tej pory są.
Trzy wygrane są, jedziemy dalej. Topazowa siódemka.
3 takie same symbole lub 3 siódemeczki.
Trzy siódemki. A mamy.
2 prezenty.
Za mało.
No tu pojedynczo.
Pojedynczo. Pojedynczo.
Tak. Tu nie ma.
Bez wygranej.
I tu pojedynczo.
<laughs> Lecimy na prawo. Brak wygranej.
No też nie ma.
Nie ma. O, ładnie się zaczynało.
Już bliziutko, bliziutko.
Tutaj dwie różyczki i pojedynczo.
No nie ma. 3 wygrane mamy.
Do tej pory. A ostatnia strona co przyniesie?
A tu
Szukamy pierścionka.
pierścioneczka szukamy. A mamy perłę, worek, moneta, perfumy, sztabka, kufer.
Okej, jeszcze tu dwie szanse. Jest pierścionek!
Jest! I szminka.
To była czwarta wygrana i kula mocy.
Kula mocy.
Czy coś tutaj zgarniemy? 150.
150.
Ocie pierun. I tu nawet dycha nie wpadła.
O, nie ma.
Najbliżej było do dychy.
Nie ma.
Dobra.
4 wygrane mamy.
No to wracamy do strony numer 2. I tu przy siódemeczce piątunia. No to leci na zwrocik.
Piąteczka.
Leci na zwrocik.
Leci, tak, leci na zwrot.
Ale w tych zdrapkach i zwrocik dyszka mamy 15.
No to już mamy 15. To teraz tu.
No, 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 na dole, na dole. 25. I ostatnia z podpierścionkiem.
I?
Czyli piątak. Tak jest!
Czyli zwrot, ale cieszy, słuchajcie, cieszy.
<laughs> 3 razy B.
3 razy B.
Elegancko, kochani, no pięknie.
No to odcinek na plusie.
Pięknie, pięknie, bo zobaczcie, i pompony, i pompony, i playbook się zwrócił.
8 dyszek wpadło. Ładnie wpadło. Jest na kolejne zdrapki.
Pięknie, pięknie.
My się cieszymy, nie?
Bardzo, kochani.
O!
Nie ma to tamto.
Słuchajcie, będziemy szukać tych głównych.
Dzisiaj z pięknymi emocjami, z pięknymi zdrapkami.
Tak jest.
Wam dziękujemy za te piękne oglądanie, za komentarze, za łapki pod odcinkiem i szukamy dalej perełek.
Za subiki zbliżamy się do 5000 subskrypcji.
Tak jest. Oj, będzie live.
Będzie live.
Ja nie wiem, co my wymyślimy.
Nie wiem.
Piszcie w komentarzach. Czy macie jakieś pomysły, może coś wykorzystamy. <laughs>
<laughs> Buziaki, słoneczka, pięknego dnia, pa!
Pa, pa!